Czołem, e, witam was w tier liście do żołnierza. Ogólnie mówię, jak w każdym filmie typu tier list, że to wszystko jest moja opinia, więc proszę się denerwować. Więc możemy już zaczynać. Spadochron. Średni, mało kto używa. No znaczy, dobra, powiedzmy, że tutaj. Bo jak się używa tej wyrzutni rakiet, to jest spoko nawet, nie? Okej, sztandar dojebany, ten sztandar też dojebany, więc zostawmy tutaj. Bazuka biedaka. Nie lubię jej. Nie lubię. Powiedzmy, że może nie jest najlepszy. Wiem, że wiele osób y, potrafi ją dobrze grać, ale po prostu ja jej nie lubię. Tutaj. Czarna skrzynka, z tego co pamiętam. Dojebana. Git. Ten strzał to jest, czy? Nie, tu jest wyrzutnia wolności, dobra. <clears throat> Tak jak w czyichś rękach jest, yy, dobrych rękach ta broń, to jest kurwa S K. Naprawdę, potężna broń. Jak masz dobrego aima i do gościa trafisz, znaczy trafisz kogoś przeciwnika, swojego przeciwnika, to dosłownie go zabijasz, nie? S K, dojebane. Wyrównywacz do wyjebania. Plan ucieczki goated. Spoko. Kolonierki chyba, jak dobrze mówię. Prawe zatoczy. Na demo... Demona... Ma, dem, demomana. Zajebiste. Yy, wyrzutnia wolności. Takie też. Spoko. Albo inaczej tutaj. Trochę to jest Market Garden, chyba dobrze mówię? Tak się czyta tą nazwę? Dojebana. Z tymi butami i z tą wyrzutnią dojebana. Do Soldiera jest idealny, że tak powiem, combo. Pierwowzór spoko. Gówno. Yy, pa-, atak paniki. Mm, ogólnie wiele zauważyłem osób, że mało gra właśnie shotgunami. Ja na przykład czasami sobie lubię nim pograć, więc yy, wybieram tutaj, bo ogólnie dużo osób gra właśnie z sztandarami, nie? Zauważyłem. Na przykład tym sztandarem, bo na przykład on ci daje z tam H P co kilka sekund. Mm, co to jest? Rezerwista. Dobra, do wyjebania. Nie lubię tej broni. Gówno, albo inaczej tutaj powsta-, postawimy, ponieważ nie jest aż taki zły jak to kurwa wszystko. Spoko, wyrzutnia klasyczna, stok po prostu, spoko, shotgun tak śre-, taki słabszy, słabszy, bo mamy tutaj na przykład, mówię, nie, atak paniki, który jest lepszy, słaby, stok, po co stoka brać, jak masz tyle dobrych broni tutaj, na przykład to, to sobie możesz wziąć. No i ta wyrzutnia, powiedzmy, że, że tutaj, nie? Choć częściej się gra właśnie z tym właśnie spadochronem, nie? Bo jak, y, powiedzmy jesteś w powietrzu, to to zadajesz szybko ataki, z tego co pamiętam. No dobrze, to jest moja cała tier lista, dziękuję za uwagę, no i cześć.